Cześć, witajcie na kanale Learn-It, z tej strony Aleksander. Dzisiaj rozpoczynamy z kursem z mechaniki ogólnej. Zaczynamy od zadania związanego z belką swobodnie podpartą. Jest to belka, w której lewa podpora jest podporą nieprzesuwną, prawa podpora jest podporą przesuwną. Zadanie rozpoczynamy od wprowadzenia układów współrzędnych. Wzdłuż osi belki będziemy mieli współrzędną x, prostopadle dodatnią współrzędną y. Następnie zaznaczamy sobie dwa punkty podporowe jako punkt A oraz punkt B i kolejno zamieniamy nasze podpory na reakcję lub kilka reakcji, w zależności jakie przesuwy czy obroty mamy zablokowane. W podporze po lewej, czyli w punkcie A, mamy podporę RA oraz HA. W podporze B mamy tutaj wyłącznie reakcję pionową RB. W następnej kolejności zamieniamy obciążenie równomiernie rozłożone w postaci 5 kN na metr na długości połowie rozpiętości na siłę skupioną analogiczną do tej po lewej. Możemy sobie szybko wyznaczyć, że 5 razy 2 to jest 10 i oczywiście siła ma środek ciężkości w środku obciążenia równomiernego rozłożonego, czyli 10 kN. I zabieramy się do wyznaczenia reakcji podporowych. Mamy cztery równania w belce swobodnie podpartej. Jest to suma Px, jest to suma momentów względem punktu A, suma momentów względem punktu B oraz suma PY. Ostatnie równanie jest równaniem sprawdzającym, dlatego na razie nie będziemy go używać i sprawdzimy sobie, czy dobrze wyznaczyliśmy wartości reakcji. Zaczynamy od sumy Px. Widzimy, że na osi X, czyli na osi poziomej, jedyną siłą, która nam działa, jest siła HA. Wówczas HA jest równa 0, czyli ta tutaj reakcja nie istnieje. W przypadku, gdy mamy obciążenia tylko pionowe, wówczas reakcja pozioma jest równa 0. Kolejnym z równań jest suma momentów względem punktu A. Tutaj zostawiamy sobie myszkę i sprawdzamy. Pierwszą siłą, która działa, jest 10 kN. Ona kręci w tą stronę.
Przyjmujemy sobie, że to jest ruch dodatni, więc mamy 10 razy 1. Następnie mamy siłę kolejną 10 kN, która działa na ramieniu 3 metrów, czyli mamy dodać 10 razy 3. Ona też działa w tym samym kierunku względem podpory A. Wszystkie kręcą dodatnio, zgodnie z wskazówkami zegara. I kolejną siłą jest RB i widzimy, że ona jest na ramieniu 4 i działa odwrotnie, czyli mamy minus RB razy 4 i to równa się 0, więcej sił już nie posiadamy. I wyznaczamy sobie 10 razy 1 to jest 10, plus 10 razy 3 to jest 30, czyli mamy 40, jest równe 4 RB. I z tego wnioskować można, że RB jest równe 10. Teraz wyznaczamy sobie sumę momentów względem punktu B. Ona będzie wyglądała bardzo, bardzo podobnie. Czyli wymażemy sobie tutaj te strzałeczki i lecimy. Tutaj mamy pierwszą od podpory RB jest 10 kN, ona kręci w tą stronę, czyli przyjmiemy sobie, żeby wszystko miało taki sam moment wywoływało, więc tutaj napiszemy 10, minus 10 razy 1. Następnie kolejną siłą jest znowu 10 kN, tylko na ramieniu 3 i kręci w tą samą stronę, czyli mamy minus 10 razy 3. I na końcu jest RA, która kręci w drugą, czyli mamy dodać RA razy 4. I to też ma się równać 0. Widzimy, że to równanie jest bardzo podobne do poprzedniego, więc wiemy, że RA jest również 10 kN. I w celu sprawdzenia wykorzystujemy to, co na końcu mówiłem, czyli suma PY jest równa 0 i mamy tak, RA jest równe 10, RB jest równe 10, czyli mamy 10 minus 10, ponieważ tutaj jest ponieważ jest tutaj siła, która jest odwrotnie do osi Y. Następnie mamy znowu minus 10 i na końcu jest 10 dodatnie. Czyli u nas to wygląda tak, minus 10 plus 10 jest równe 0. Czyli wszystko się zgadza, wszystko jest dobrze wyznaczone i następnie przechodzimy do wyznaczenia wykresów sił wewnętrznych, czyli sił normalnych, sił tnących oraz momentów zginających.
Dobra, już jesteśmy z powrotem. Mamy tutaj siłę 10, tu było 0 i tu też było 10. Dobra, więc tak, wprowadzimy sobie trzy linie, które mają, ponieważ w celu ułatwienia zawsze rysujemy je pod układem, czyli tutaj będziemy mieli normalne siły, tutaj będziemy mieli siły tnące i na końcu momenty zginające. Możemy jeszcze sobie zaznaczyć tutaj te miejsca charakterystyczne, to jest to miejsce i to miejsce, to i to miejsce i na końcu to i tutaj sobie zaznaczamy w kilonewtonach oczywiście. Tutaj mamy siły tnące w kilonewtonach oczywiście i momenty zginające w kilonewtonach. Dobra. I teraz tak, najważniejsze jest to, że w przypadku normalnych i tnących u góry są dodatnie, na dole ujemne. W przypadku momentów, oj, tutaj mamy kilonewtonometry, czyli tu mamy na odwrót rysowanie dodatnich i ujemnych. Zaczynamy od normalnych. Tak jak na początku wyznaczyliśmy, nie ma sił poziomych w układzie i reakcja też jest równa 0. Dlatego wszystkie normalne są po prostu równe 0. W celu wyznaczenia sił tnących musimy zawsze zaczynać od jednej podpory. Możemy to zaznaczyć od lewej albo od prawej, nie ma to znaczenia. Siły tnące dodatnie zawsze kręcą nam względem przekroju, który wyznaczamy, zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Czyli teraz tak, idziemy sobie od lewej strony i stajemy gdzieś tutaj. I widzimy, że 10 kręci zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Wówczas tutaj zaznaczamy sobie 10. O, i tu będzie, tu powinniśmy dać, dodamy 10 na plusie. Idziemy dalej, dochodzimy do tego momentu, cały czas mamy tą dychę. Czyli tutaj na pewno będziemy mieli 10 o wartości dodatniej. Następnie robimy sobie przekrój gdzieś tutaj. 10 mamy dodatnie i 10 ujemne. Dlatego tnąca nam tutaj się zeruje na tym etapie i tu jest równa 0, ponieważ żadne dodatkowe siły nie dochodzą.
Teraz dochodzimy tutaj sobie do równie rozłożonego obciążenia. Wówczas siła tnąca jest funkcją liniową. Tutaj mamy funkcję stałą, poziomą, tutaj będziemy mieli liniową. I teraz robimy sobie gdzieś tutaj na przykład w połowie przekrój i widzimy, że to kręci w tą stronę, czyli przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. Wówczas siła tnąca będzie przyjmowała wartość ujemną, czyli od wartości 0 w tym miejscu do wartości w tym miejscu 5 razy 2, czyli 10. Czyli tutaj zaznaczamy sobie 10 i tutaj łączymy to linią prostą. I mamy skończony wykres sił tnących. Wykres dodatni, następnie wykres zerowy i wykres funkcji liniowej od 0, tutaj możemy też zaznaczyć, do wartości 10. Jeżeli byśmy chcieli iść z drugiej strony, otrzymamy wykres analogiczny, ponieważ jeżeli zrobimy sobie gdzieś ten przekrój, tutaj tu strzałkę wymażę, tu gdzie był, czyli tu w tym miejscu, to widzimy, że dycha kręci przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, czyli wówczas zaczynamy od skoku 10 w dół, czyli wszystko się zgadza. Jeśli chodzi o momenty zginające, robimy to w podobny sposób jak siły tnące, czyli będziemy sobie robić dodatkowe przekroje po drodze. I tak samo możemy, sprawdzamy, w przypadku momentów sprawdzamy, czy rozciągają one nam spody, czy rozciągają górę, czy ściskają dół, czy ściskają górę. I teraz zaczynamy. Spody w celu ułatwienia zawsze oczywiście znajdują się po stronie dolnej. W przypadku pionowych elementów, czyli na przykład w ramach, to już zależy od układającego zadania. I teraz tak, widzimy tutaj, że mamy siłę w podporze, zawsze moment jest równy 0. Czyli możemy sobie na początku zaznaczyć 0 i na końcu 0. Jeżeli kiedykolwiek by się zdarzyło Wam, że w belce swobodnie podpartej takiej sytuacji nie macie, no to jest problem, ponieważ w przypadku podpory nieprzesuwnej i przesuwnej mamy momenty równe 0. W przypadku utwierdzenia, czyli na przykład elementu wspornikowego, moment się znajduje także w podporze. To jest dodatkowa reakcja podporowa. I zaczynamy. 10 siła. Jeżeli zrobimy sobie przekrój tutaj na przykład, czyli w tym na samym początku, widzimy, że siła 10 rozciąga nam spody, ponieważ kręci nam w taki sposób na metrze. Czyli w tym miejscu, gdzie jest ta siła, mamy 10 dodatnie.
Czyli tutaj mamy 10. Oczywiście też to jest funkcja liniowa, czyli mamy tu tak i tutaj jest 10. Jest to funkcja liniowa, ponieważ gdy zrobimy ten przekrój w połowie, to będziemy mieli 5 i tak dalej. W ćwiartce 2,5, w 1 piątej 2, więc jest to funkcja liniowa. Następnie widzimy, że przechodzimy sobie dalej i zaczyna nam działać siła 10. Jest ona siłą, która ściska nam spody, czyli moment, jeżeli zrobimy sobie przekrój gdzieś tutaj, moment będzie od niej ujemny, czyli mamy funkcję, siłę, która działa 10 dodatnie i 10 ujemnie. Czyli robimy sobie przekrój kolejny tutaj i co widzimy? Że mamy 10 razy 2 względem tego przekroju, tego już zmażemy dla ułatwienia, 10 razy 2 i minus 10 razy 1, czyli wartość momentu nam się na tym odcinku nie zmienia i dalej jest 10. Czyli mamy tutaj tak i tak. No dobrze, i teraz mamy najtrudniejszy moment, ponieważ jest to obciążenie równomiernie rozłożone. W poprzednim przypadku, czyli w przypadku, gdzie mamy siły, to moment jest maksymalnie funkcją liniową, może być też funkcją stałą, tak jak nam się tu po drodze zdarzyło. W przypadku, gdy mamy obciążenie równomiernie rozłożone, to moment jest parabolą. I teraz tak, najważniejsze jest tutaj znalezienie maksymalnej wartości tej paraboli. I jak tutaj ją znaleźć, w którym miejscu? Wówczas tworzymy sobie funkcję, czyli wprowadzamy na przykład, idziemy sobie od drugiej strony, wprowadzamy sobie tutaj x i moment w dowolnym punkcie na tym odcinku od x jest równy 10 razy x minus, czyli 10 razy odległość x minus, i teraz mamy 5, bo to jest wartość, razy odległość x i razy x drugich. Czyli ta funkcja wygląda tak, 10x minus 2,5x kwadrat. Wyznaczamy sobie miejsce zerowe. Jest to miejsce 2,5x przed nawias możemy wyciągnąć i zostanie nam 4 minus x. Tak wygląda ta funkcja. I wyznaczymy sobie moment wartości 1, czyli w połowie tutaj. Wyznaczymy sobie moment w dwójce dla sprawdzenia i moment w zerze, chociaż tu widać, że jest równy 0. Dobra, moment w jedynce 2,5 razy 3 to jest 7,5.
Moment w dwójce, czyli w tym miejscu, tutaj, 2,5 razy 2 to jest 5, razy 2, czyli 10. Czyli nasza funkcja będzie wyglądała tak. 10 tutaj już tą wartość mamy, czyli w zasadzie wyliczając z drugiej strony, znowu tak jak w przypadku funkcji, w przypadku sił tnących, bez problemu możemy sobie wyliczyć także z drugiej strony. I prowadzimy od 0 do 10 i ta funkcja będzie wyglądała coś takiego. Przy czym w tym miejscu, gdzie mamy jedynkę, będziemy mieli wartość 7,5. I tutaj oczywiście tu były kilonewtony, tu były kilonewtony i kilonewtonometry. Oj, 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 oj. Dobra, więc tak to wygląda. Czyli w przypadku tutaj takiego układu następujące było zadanie, czyli wyznaczyć siły wewnętrzne i wyznaczyliśmy. Wyglądają one następująco. Dzięki wielkie za pierwsze zadanie. Widzimy się na kolejnych. Będziemy rozwiązywać także trudniejsze belki z przegubami wewnętrznymi, ramy, ramokraty i tak dalej. Dobra, to do zobaczenia.